Cześć, witajcie na kanale Rizzer w nowym odcinku Call of Duty Cold War. Dzisiaj kontynuujemy, tym razem jesteśmy na Uralu, czyli Rosja. Zobaczymy, co będzie naszym celem. Na razie musimy iść za Woodsem, ale oczywiście będzie celem zebrania informacji. Poprzednio byliśmy w Ukrainie, no i muszę przyznać, że jak na zimną wojnę, to troszkę mało tutaj zimnej wojny, bo tak naprawdę my toczymy otwartą dosyć wojnę. Trochę za dużo może tego strzelania. Tak na początku myślałem, że to będzie bardziej gra po cichaczu.
To jest nasza wtyka?
Nie daj się zwieść zapachowi wódki i kawioru. Dmitrij zna się na robocie. Wie, jakie trupy Ruscy trzymają w szafie. Ba, połowa to jego robota.
Ślizgawa. Coś słychać, jakichś Rusków.
Uwaga, zwiadowcy na wzniesieniu. Lepiej ich zdejmijmy, póki są daleko. Dobra robota. Całkiem, całkiem. Ruszajmy.
Gość sam siebie pochwalił, całkiem, całkiem.
Zdejmij jednego ćwoka, ja się zajmę drugim.
Ciekawe, czy on wie, którego ja namierzam. Pokaże mi zasłania, że... Nie trafił go. Dobra, trafił.
Dobra robota. Szlak. Nie wygląda za solidnie, ale skoro Ruscy dawali radę...
Czas złożyć ruskiej wizytę.
U ruskich nic nie było solidnego w takich rzeczach.
Spora przepaść.
Tylko czołgi. Kurde, ale lipa wyszła.
Bułka z masłem.
Tym lądowaniem ze snajperką wolnostrzelną, bez naboi.
Oto i stara stacja satelitarna.
Twoja wina.
Ciężko uwierzyć, że po tylu latach nadal stoi.
Wow, to nieźle wygląda. To nieźle wygląda. Nie mam już aparatu.
Dobry strzał. Widzisz więcej wrogów?
Zwolnione tempo i tak długo się przeładowuje ten karabinek.
Mają snajperów. Nie daj się zauważyć. Głowa nisko. Nie zdradzaj pozycji.
Gdzie mają snajperów? Elegancko. Tak to się właśnie robi.
Strzał. No to jazda.
Teraz przeładuję tym razem. O kurde, jak oni mnie wykryli?
Cele zlikwidowane! Wbijamy do środka!
To let's go. Zmieniaj broń, zmieniaj broń. Kurczę. Nie chciał zmienić mi broni. Fajny ten pistolecik jest. Myślę, że na multiku będzie używany.
Chyba czysto.
Niech mnie.
Ale mimo wszystko lepiej wziąć pewnie karabin, nie?
Co za miejsce.
Będzie snajperka i karabin. Tu pewnie też jakieś dowody możemy znaleźć takie dodatkowe. Chociaż nie, bo nie mam aparatu. A chyba że kaseciaki.
Słyszałeś? Szykują się do wyciągnięcia głównego komputera przy wykopie siódmym. Lepiej się pośpieszmy.
O, o. A, myślałem, że skaczemy.
Sowiecka inżynieria najgorsza.
<laughs> Kogo nie widzę, możemy wchodzić.
Ruchy!
Czysto.
Granat! Granat!
Kurde, gościu, nie jest czysto przez ciebie, krzyczysz.
Leci odłamkowy! Dwóch nas flankuje!
Fajnie się strzela też z tego. Zastanawiam się, czy lepszy feeling broni jest w Call of Duty, czy w Tarkowie. Ale Tarkov, znaczy Tarkov, Call of Duty się bardzo do tego przyłożyło ogólnie. Ale Tarkov jest bardziej jednak realistyczny chyba.
Wykop atomowy. Zbliżamy się do głównego komputera. Użyjemy tej liny.
Tu jeszcze coś może być, co? Nie wiem, czy muszę aż tak się szukać tych różnych kaset, czy nie bardzo. Może nie bardzo. Może zdejmijmy ich od razu stąd. Pyk. Pyk. Chyba jeden.
Starsi przodem.
Jak chcesz.
Możemy lecieć. O, ty! A, myślałem, że mnie zabili. <laughs> Dobrze zrobili. Się nabrałem. No nie, i co? I teraz...
Jak sytuacja?
Straciłem pieprzoną broń. Następnym razem zjeżdżasz pierwszy. Widzę tu jakiś tunel.
Oko, z samym nożem. O, to teraz będzie.
Musisz znaleźć inne wejście.
Przyjąłem.
Woods. Świetnie.
O, moja postać jednak coś mówi. Okej.
No teraz będziemy mieli zimną wojnę z samym nożem, po cichu. Pewnie tu.
Cholera zimno. Bełt od kuszy.
Ty, a co to tu jakieś tam mysły się robią? A gdzie Jakieś wspomnienia jakby się uruchomiły. Nie wiem, czy to było w jakiejś poprzedniej odsłonie Call of Duty i ja po prostu tego nie ogarniam. Gdzieś pewnie musimy kuszę znaleźć.
Все чисто. Это место было заброшено после схода лавины. Но я слышал, что при раскопках были найдены тела с пулевыми ранениями.
Ты что, хочешь сказать, что наше начальство скрыло вражескую атаку на советской земле?
Może znalazłem.
Лавины не стреляют в людей.
Я в любом случае, нам пора идти.
Ты что, боишься привидений?
Я боюсь заблудиться и замерзнуть насмерть, слушаю твои идиотские байки.
Czekajcie, coś tutaj było. Bełt.
Давай уже закругляться с
Było powiedziane, że bełt wcześniej, a my tu mamy łuk. Tam ktoś był, bez kitu. Tak patrzę, że na czerwono mam.
Zamknięte.
Znajdź klucz do szafki. I gdzieś tu? Tak się strzela zakacza, prawda? Ciekawe, czy ten klucz bym znalazł. Się uda. Kontrolny mamy.
Чтобы прочесали здесь каждый сантиметр.
Kurczę, no niestety. Można było to chyba po cichaczku zrobić, to. Niepotrzebnie do nich strzelałem. Można było ich olać.
Прикройте мою задницу! Я присягаю! Нужен огонь на...
Ale to nie asasyn.
Mason, słyszysz mnie? Mason, odezwij się!
Tak, musisz być blisko.
A, no bo ja jestem Mason teraz, a nie Jim. Dlatego mamy głos. No czekajcie, tak patrzę, patrzę, wiecie, czy jest ten klucz, nie? Nie ma za tymi drzwiami?
Nie, tutaj to po prostu dalej misja.
Tędy!
Ciekawe, czy to jakieś istotne dla nas.
Aż dziwne, że nie zleciał się tu cały Związek Radziecki. Takiego narobiłeś rabanu.
Dobra, zamknij się.
Nie próżnowałeś.
Za co mi płacą? Tutaj, wodzu.
Może tu gdzieś będzie.
Mason, użyj lunety. Poszukaj czegoś, co mogłoby podnieść komputer. Widzisz jakieś wykopy?
Tak.
Zgodnie z tą mapą powinieneś obrócić o kilka stopni w lewo. Bardziej na północ. Tam. Co to takiego?
Bingo.
Według mapy ten dźwig jest w pobliżu starej sali komputerowej. Tam musimy się dostać.
Znaleźliście główny komputer?
W zachodniej części bazy stoi duży dźwig. Przygotuj wciągarkę.
Jak to wciągarkę?
Coś przerywa, bez odbioru. <laughs> Oni mają dźwig, my mamy śmigłowiec.
Tak na grubo znowu wjeżdżamy, widzę. Ale do mnie to mają pretensje, że ja robię na głośno, no.
Myślałem, że nie spytasz.
A to nasi? Dobrze. No to idziemy.
Nie ma za co.
Biegnę do osłony.
A ten śmigłowiec to zabija kogoś? Muszę tam na dół wejść, ale nie mogę, bo za dużo ich. Dobra, teraz.
Они обходят нас с фланга!
Rzućmy w końcu jakieś granaty, ale one nie lecą tam, gdzie ja chcę. Na górze był gościu. Chyba, że go trafiłem jednak.
Mason, musimy tam zejść. Ruchy!
Ale nie wydaje mi się.
Ruchy!
Uważaj na dach!
Osłaniaj mnie!
Więcej was matka nie miała? No tyle Rusków się bierze jeszcze. W Wietnamie to rozumiem, że ich tak dużo było, ale Rusków?
Na 12.
Spróbujmy teraz. A, już zabrali mi mój karabin snajperski.
Wróg nas
Chowamy. Kurde, jak uciekali elegancko, to też dobrze zrobione.
Flankuje!
Spoko, widać, że oni też te karabiny ustawiają na ślepo, nie?
Muszę przeładować!
Kim ty się tam strzelasz? O, zginąłem. Chyba z lewej nie dobiłem tego gościa do końca. Można kontynuować.
Wrogowie na tyrolce!
Robię na tyrolce, no, no, no.
Nie patrz typa!
Zapraszam tych na tyrolce, gdzie oni są? Nie ma.
Lecimy!
To ten skubany nie dojechał do końca, wiedział, że na niego czekam celownikiem. Jeden się znalazł mądry Rusek. Jesteś pewny?
Miejmy nadzieję, że wytrzyma.
Nie dadzą się na... No jakiś. Dobity? Dobrze.
Widzimy się, Dmitri. Czekaj.
To był dobry sposób na zatrzymanie się.
Dawaj, Mason. Mason, musimy tam zejść. Ruchy!
Na dół? Jesteś pewny? Jest. Nie ma nic.
Duży ten komputer? Jeśli będzie za ciężki, nie odlecimy.
Duży ten komputer, bez kitu.
Mason, musimy tam zejść. Ruchy!
Te komputery były gigantyczne. Ja też chciałem zjechać. Wygrałeś. Tym razem wygrałeś.
Dmitri, jesteśmy na pozycji. Opuść ściągarkę.
Opuszczam!
Wracaj. Dobra. Ja chyba jeszcze muszę tutaj pomóc im.
Mason, podaj mi
Bo laptop to nie jest.
Zaczepione, Dmitri! Podnoś!
No jeszcze mnie chyba chcą zabić na koniec.
O, kurwa! Ostrożnie tam!
Ledwo dajemy radę z tym ciężarem.
Właśnie. Ojej, bo nie mam drugiego karabinu, drugi jest snajperski. Długo przeładowuję. Nie nadążam. Się nie ma gdzie się schować, no patrzcie, co tu się dzieje. Masakra jakaś. Będę strzelać do tych, którzy są na górze.
O, kurwa! Ostrożnie tam!
Ledwo dajemy radę z tym ciężarem.
Tak, nawet ich nie widzę. Kurde, znowu zginąłem, nie wiem, jakoś tutaj tak zrobili. Naprawdę ciężko.
Beliko!
Ostatnia próba.
Szybciej!
Teraz mam nowy karabin.
Kurwa! Wolniej, wolniej!
Wolniej, szybciej. Zajmijcie się strzelaniem. Latanie zostawcie mnie, okej?
Jak kręcisz, gościu, to będziesz zaraz trupy miał na górze.
Czysto, Dmitri! Zabierz nas do domu!
Chcemy do domu już! 4 dni później.
Hudson.
Skończyliśmy analizę komputera, który Mason i Woods sprowadzili z Jamantau.
No i?
Perseus szukał śpiochów, z których korzystał Dragowicz w 68.
Daj nam nazwiska. Oddział Adlera się nimi zajmie.
Perseus je usunął.
I ja jebie.
Te informacje znajdują się teraz tylko w jednym miejscu.
Ja jebie.
Na Łubiance.
Co? W kwaterze głównej KGB? Czemu Perseus sam ich stamtąd nie wziął?
Nie mam pojęcia. Może działa bez zezwolenia.
Dam znać Adlerowi, ale albo zrobimy to jak trzeba, albo nie zrobimy wcale.
Mamy wieści. Belikow wrócił do Moskwy.
Dobra, znacie plan. Bell, idziesz ze mną. Lazar, szykuj eksfiltrację.
Bell idzie razem z tobą do KGB? Oszalałeś? Czekaj na Masona albo Woodsa.
Żaden Mason czy Woods. Wystarczy Bell, ma odpowiednie zdolności.
Bawi cię to? Niepotrzebnie narażasz na szwank powodzenie całej operacji.
Nie narażam. To chłodna kalkulacja.
Zrozum. Jeśli to spartaczysz, nie zdobędziemy tych nazwisk. To koniec.
Hudson nie ufa Macierewiczowi. Nie.
Wiem, że dasz radę. Hudson nie ufa tym, których nie kontroluje.
Już nasza tablica się zapełniła.
Dobra. Pogrzebię w tym. Przyszedł nowy powiększalnik.
No dobrze, na razie w tym odcinku to będzie wszystko. Zobaczymy, co czeka nas w następnym. Zdobyć te nazwiska, tak? Ale wygląda na to, że zbliżamy się już mniej więcej do końca tej naszej fabuły, także jestem ciekaw. Zostawcie łapkę w górę, komentujcie, zasubskrybujcie kanał, jeżeli jesteście nowi. I zostawcie po sobie jakąś aktywność, żeby właśnie dawać powiadomienia o nowych odcinkach. Zapraszam też na stream, link macie w opisie na Twitchu. To wszystko.